Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał Iwonna Teresa przedstawia z cyklu Kocham Ewangelię Jezusa, odcinek szósty. Rozważa Iwonna Teresa. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Moc wytrwałej modlitwy. Powiedział im też przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak, ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg, czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Jakże często Pan Jezus powtarza swoim uczniom, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać w modlitwie. Czy jest to w ogóle rzecz możliwa do zrealizowania? A co z czasem, kiedy człowiek śpi? Czy wtedy jest możliwa modlitwa? Wbrew naturze ludzkiej powiem, że tak, można się modlić nawet śpiąc. Co prawda jest to łaska dana od Pana Boga, ale wiadomo, że u Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Mam przyjaciółki, które opowiadały mi, że zdarzały się im chwile, kiedy trwały na modlitwie dzień i noc przez trzy doby. Czy nie spały w tym czasie? Ależ nie, spały, ale w czasie snu miały tę świadomość, że się modlą i budziły się z modlitwą na ustach. A w dzień też cały czas trwały z sercem przy Panu Bogu, uwielbiając Go w każdej chwili, w każdej chwili wielbiąc miłosierdzie Boże. Biedna wdowa, przychodząca do zadufanego w sobie sędziego, była na tyle uparta, że nie zwracała uwagi na jego odmowne odpowiedzi i wprost zadręczała go swymi prośbami.
Tak, do takiej właśnie modlitwy zachęca nas Pan Jezus, nawet zadręczającej Pana Boga. Tak, nawet zadręczającej Pana Boga. Wiecie, to jest dla mnie niesamowite. Naprzykrzającej się Panu Bogu. Ona naprzykrzała się Panu Bogu. Nasza modlitwa powinna też naprzykrzać się Panu Bogu. A Bóg, czyż nie weźmie w obronę swych wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w tej sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Tak. Pan Bóg bierze w obronę wybranych. Ale czy my jesteśmy wybrani? Przecież wiadomo, że wszyscy są powołani, ale nie wszyscy wybrani. Kto więc należy do tych wybranych? Chyba najprostszą odpowiedzią będzie to, że są to ci, co całym sercem swoim przylgnęli do Pana Jezusa i trwają w Jego nauce. Tych Bóg bierze w swą obronę. To są właśnie ci wybrani, wierni Chrystusowi. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę, gdy przyjdzie? Jeszcze może dwadzieścia trzydzieści lat temu powiedziałabym z całą pewnością, oczywiście, że znajdzie. Ale dziś, gdy patrzę na to, co dzieje się w świecie, co dzieje się w naszym kraju, tak, i to, co się dzieje w naszym katolickim kraju i tak szybko rozprzestrzenia się, może budzić co najmniej wielkie zaniepokojenie, bo nawet za czasów komuny to się nie zdarzało. Ludzie wtedy spieszyli do Pana Boga po ratunek. Była wiara i nadzieja w narodzie naszym, wbrew całemu uciskowi, a może nawet dzięki niemu. Człowiek spieszył do kościoła, nie było słychać o wypadkach profanacji przedmiotów kultu religijnego. A dziś wiara tak szybko upada, ginie nadzieja i miłość. Dochodzi do coraz częstszych profanacji przedmiotów naszego kultu religijnego. A gdy wiara upada, podnosi się i rozprzestrzenia grzech. Lecz łaska Boża rozlewa się jeszcze obficiej. Lecz coraz mniej jest tych, którzy otwierają się na nią, którzy otwierają na łaskę Bożą swoje serce.
Ginie nadzieja w narodzie. Młodzi Polacy czy też Polki wyjeżdżają za granicę za lepszym zarobkiem, bo w kraju, w swojej ojczyźnie nie widzą widoków na godziwe życie dla swych rodzin. Wyjeżdżają w inny świat, a tam jakże często tracą wiarę, wpadają w grzech i jakże często doprowadza taki wyjazd do rozpadu rodziny polskiej. To, co kiedyś było nienormalne, stało się normalne i vice versa. Młodzi nie potrzebują ślubu, by zamieszkać pod jednym dachem i wcale nie odczuwają wstydu z tego powodu. Tak, wstyd zaginął, a gdy to ma miejsce, grzech przestaje być grzechem w oczach ludzkich. Człowiek się szybko do tego przyzwyczaja. Człowiek tak, ale nie Pan Bóg, który trwa i który jest niezmienny. A gdzie człowiek żyje w grzechu, czy jest miejsce na prawdziwą miłość? Grzech jest przecież brakiem prawdziwej miłości. A więc to, co się obecnie uważa za miłość, to nie jest prawdziwa miłość. To jest tylko jej stymulacją. Grzech zaciera widzenie i prawdziwa miłość upada, ginie, zostają jej namiastki, chwilowa przyjemność, po której szybko przychodzi zniesmaczenie, czy też wyzucie się z wszelkiej moralności. Widząc więc to wszystko, te wszystkie zagrożenia, mam ogromne wątpliwości teraz co do tego, czy Pan Jezus znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Wszystko to, ten grzech tak szybko się rozprzestrzenia, nie tylko na świecie, ale już i w naszej ojczyźnie. I nie tylko ja mam te wątpliwości, ale gdzie rozlał się grzech, jeszcze bardziej rozlała się łaska. Kochani, powstała oddolnie inicjatywa zorganizowania ogólnopolskiej modlitwy w intencji odnowienia wiary, nadziei i miłości Bożej nie tylko w naszym narodzie, ale i we wszystkich sercach ludzkich na całym świecie, aby Chrystus Pan znalazł wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. Chcemy prosić Najświętszą Maryję Pannę o wstawiennictwo i zaniesienie naszych próśb, próśb przed tron Ojca Niebieskiego w dniu jej wniebowzięcia, piętnastego sierpnia o godzinie piętnastej, o godzinie miłosierdzia.
Pan Jezus powiedział naszej świętej Faustynie, że nie znajdzie ludzkość uspokojenia, dopóki nie zwróci się do źródła miłosierdzia Bożego. Powiedział także, że spełni każdą prośbę, która nie koliduje ze zbawieniem dusz, którą człowiek zaniesie w tym, w tej godzinie do Niego, w tej godzinie miłosierdzia. Maryja zostaje wzięta do nieba. Spójrzmy na nasze ziemskie niebo. Ja go nie poznaję. Nie takie było w latach mego dzieciństwa, młodości, wieku dojrzałego. Było piękne, błękitne, z białymi obłoczkami, które jak białe owieczki przesuwały się po jego błękicie. Teraz bez mała z przerażeniem patrzę na niebo nad swoją głową i widzę je zaśmiecane jakimiś smugami, które powstają za lecącymi samolotami i rosną i rozprzestrzeniają się na całe błękitne niebo, które wkrótce staje się szare i ołowiane. A przecież nasz papież Franciszek tak prosi nieustannie o ochronę naszego środowiska naturalnego. Wydał nawet encyklikę w tej sprawie. Czyżby nasze niebo nie było już naszym środowiskiem, tak jak ziemia? Dzięki temu niebu istniejemy. Gdyby go zabrakło, zniknęłoby wszelkie życie na ziemi. Dlatego też i tą intencję dołączamy do intencji odnowę wiary, nadziei i miłości. Nie o intencję o czyste niebo nad naszą ojczyzną i nad całą ziemią. Pragniemy, aby akcja Różańca do Nieba odbyła się w ramach naszego Kościoła katolickiego. Polska jest przecież krajem katolickim. I prosimy biskupów, naszych pasterzy, aby pokierowali całą tą akcją i przyczynili się do jej rozpowszechniania w naszej ojczyźnie i nie tylko. Są przecież naszymi dobrymi i wiernymi pasterzami, uczniami wybranymi i umiłowanymi przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Do tej modlitwy różańcowej zapraszamy także osoby chore, cierpiące, samotne, a także młodzież i dzieci, których modlitwa jest bardzo miła Panu Bogu.
Modlitwę pragniemy więc rozpocząć w dniu piętnastego sierpnia o godzinie piętnastej koronką do Miłosierdzia Bożego. A potem będziemy prosić Najświętszą Maryję Pannę w niebo wziętą o zanurzenie wszystkich naszych błagań, intencji w oceanie Miłosierdzia Bożego i zaniesienie ich przed tron Jezusa Najmiłosierniejszego modlitwą różańcową. Chcemy odmawiać czwartą część różańca chwalebną. Prośmy już teraz, aby ta akcja modlitwy różańca do nieba była zgodna z wolą Bożą i udała się podobnie jak różaniec do granic. Chcemy modlić się nieustannie, dręcząc Pana Boga naszymi błaganiami i stale Mu się naprzykrzać. Cóż to ma znaczyć, zapytacie? Otóż pragniemy, aby nie był to tylko taki jednorazowy zryw ogólnopolski do nieba, ale chcemy piętnastego dnia każdego miesiąca powtarzać nasze wspólne modły, zanosić je do nieba. Akcja ta nie wymaga żadnych składek finansowych, organizowania wyjazdów. Niebo jest wszędzie nad naszymi głowami. Oczami wyobraźni widzę polskich rolników wznoszących na swych polach różaniec do nieba i proszących Boga o odnowienie wiary, nadziei i miłości w narodzie polskim i w sercu każdego człowieka na całym świecie. Proszących też Boga o czyste niebo nad ich polami czy uprawami. Niebo jest wszędzie, nad każdą głową. Oby było czyste nad całą ziemią, bo gdy go zabraknie, módlmy się już teraz, wspierając tę akcję, aby przebiegła, aby doszło do jej skutku i przebiegła pomyślnie. Módlmy się już teraz. Tajemnica chwalebna Różańca Świętego w niebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonami, wrogami Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.